Cześć, witajcie. Z tej strony prowadzący kanału InTech. Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak działają serwery w serwisie Nitrado, jak je skonfigurować i obsługiwać, jak wrzucać swoje save'y multiplayer i to wszystko będę pokazywał na podstawie gry The Forest. Jeżeli filmik Wam się spodoba i pomoże rozwiązać problemy z serwerem, zostawcie łapkę w górę, suba i może jakiś pozytywny komentarz. Na początek przejdziemy sobie do oficjalnej strony Nitrado. Wpisujemy w Google słowo kluczowe Nitrado. Następnie klikamy w pierwszy link, czyli ich oficjalną stronę. Pokazuje nam się strona Nitrado. Zacznę od tego, jak się zarejestrować. Przydatne szczególnie dla tych, którzy konta jeszcze nie posiadają. Jeżeli założyłeś konto wcześniej, przewiń proszę do minuty w której zaczynam opisywać i konfigurować nasz serwer The Forest.
1:50,
Zaczynamy. Klikamy w zakładkę Zaloguj, a następnie w Register. Podajemy nick, e-mail oraz hasło. Dla potrzeb filmu wykorzystam mail tymczasowy. Klikamy Register. Logujemy się na nasze konto. Pokazują nam się usługi oferowane przez Nitrado. Nas interesuje serwer gry. Klikamy Zamów teraz. Wybieramy grę The Forest i przechodzimy dalej. Wybieramy pakiet, który nas interesuje. Ja wezmę Custom. Wybieramy lokalizację naszego serwera. Następnie ilość graczy oraz okres działania naszego serwera. Na samym końcu płacimy za nasz serwer, używając dostępnych metod płatności. Jeżeli już zapłaciłeś i zainstalowałeś serwer, to przejdźmy do jego konfiguracji. Klikamy serwer gry, gdzie powinny znajdować się pewne informacje o serwerze. Zobaczymy tutaj stan IP, ilość graczy oraz czas do wygaśnięcia naszego serwera. Jest również nazwa i aktualny tryb gry. Przejdźmy sobie do konfiguracji, klikając koło zębate po prawej stronie. W tym miejscu pokazuje nam się IP serwera. Poniżej mamy informacje na temat dostępu do folderów naszego serwera. Klikamy Generalne ustawienia po lewej stronie w zakładce głównej Ustawienia. Tutaj możemy ustawić nazwę serwera, hasło serwera oraz hasło admina. Opcją dodatkową jest GSLT, czyli Game Server Login Token. Według definicji GSLT tworzy trwały token dla serwera gry. Dzięki temu wszyscy użytkownicy, którzy dodali Twój serwer do ulubionych, mogą dołączyć, nawet jeśli zmienisz adres IP. Jest to bardzo przydatne, jeśli zmienisz serwer, dostawcę hostingu. Ja to zostawiam puste.
VAC, czyli system wykrywający zainstalowane cheaty na komputerze. Następnie mamy autosave. U mnie jest to zapis co 10 minut. Możemy ustawić trudność naszej gry na serwerze, zezwolić na niszczenie budowli, dostępność wrogów, pozwalanie na cheaty, czy chcemy kontynuować naszą grę, czy może też rozpocząć od początku oraz na którym slocie chcemy aktualnie grać oraz całą resztę dostępnych opcji. Klikamy zapisz zmiany i restartujemy nasz serwer, aby wprowadzone zmiany zostały pomyślnie wprowadzone. Tutaj pokazałem, w jaki sposób skonfigurować nasz serwer i zastosować wprowadzone zmiany. W następnym kroku pokażę, jak za pomocą programu Total Commander połączyć się z plikami serwera, aby przesłać naszą mapkę z trybu multiplayer. Odpaliliśmy sobie program Total Commander. Link do ściągnięcia podaję w opisie. Oczywiście link do pobrania jest z ich oficjalnej strony. Klikamy FTP, a następnie ustalamy nowe połączenie. Ja już przeprowadziłem konfigurację. Pokażę Wam, jak to wygląda. Swoje dane do serwera bierzecie rzecz jasna ze strony Nitrado, gdzie macie informacje o serwerze. Tutaj wleci screen, co jest dla Was najważniejsze. Jeżeli macie już ogarnięte tak jak u mnie i zaznaczone to, co trzeba, to klikacie połącz. Pojawiły się katalogi i pliki serwera. Klikamy tak, jak pokazuję. Wybieramy slot, który wybraliśmy, jak konfigurowaliśmy nasz serwer. Odpalamy start i wpisujemy %appdata%. Następnie działamy tak, jak pokazuję. Na końcu wybieramy ten slot, który nas interesuje z naszej gry multiplayer. Jeżeli go nie masz, to uruchom The Forest i stwórz nową grę multiplayer. Powinny pojawić się już jakieś zapisy. Kopiujemy ścieżkę katalogu do Total Commander. Kopiujemy te pliki do naszego FTP-a. Aby pliki się poprawnie przyjęły na serwerze, zrób jego restart. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten tutorial. Mam nadzieję, że Ci się przydał. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, lajka i komentarz. Baw się dobrze i cześć!